Chłodziarka jest podstawowym elementem wyposażenia każdej kuchni. Pozwala nam ona przechowywać żywność w lepszej kondycji w dłuższym okresie czasu, rzadziej robiąc zakupy. To do niej wkładamy produkty przyniesione z lokalnych sklepów, bazarów czy targów. Od kilku lat możemy zaobserwować tendencję kupowania wędlin czy serów, ale też wielu innych produktów, które są zapakowane hermetycznie, są zapakowane próżniowo. Kupujemy również gotowe produkty, które nadają się do spożycia już po ugotowaniu, upieczeniu czy podgrzaniu. Ponieważ chodząc po sklepie dotykamy wielu produktów, mamy fizyczny kontakt z ich opakowaniami, możemy przez to w łatwy sposób przenosić bakterie i wirusy. Beko, zainspirowane naturą, która potrafi radzić sobie z różnymi wirusami i bakteriami, stworzyło linię produktów do dezynfekcji, linię HygieneShield, zapewniając tym samym spokój i bezpieczeństwo Twoje i Twojej rodziny w każdej perspektywie życia domowego. Staliśmy się bardziej wrażliwi i ostrożni przed włożeniem produktów do lodówki. Myjemy je ciepłą wodą z detergentem albo, jeśli to możliwe, dezynfekujemy. Lodówka HygieneShield, czyli z serii urządzeń do dezynfekcji, to nie tylko funkcjonalne urządzenie, ale również produkt, który spełnia oczekiwania bardzo wymagających klientów, dla których bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Chłodziarka z linii HygieneShield do dezynfekcji wykorzystuje światło ultrafioletowe typu C. Światło to w naturalnych warunkach jest wytwarzane przez słońce. Nie dociera jednak do Ziemi, dlatego że jest filtrowane w wysokich partiach atmosfery okołoziemskiej przez ozon. W tej chłodziarce światło U V typu C jest tworzone sztucznie i dawka, poziom natężenia oraz czas promieniowania jest uwarunkowany i określony badaniami laboratoryjnymi oraz potwierdzony certyfikatami. Szuflada HygieneShield jest dedykowana do dezynfekcji opakowań, w których kupujesz żywność. Może to być plastik, papier czy szkło. Jej celem jest zapewnienie bezpiecznego przechowywania produktów żywnościowych, które kupujesz w sklepach, marketach czy na targach. Gdzie znajduje się szuflada HygieneShield? Znajduje się ona nad szufladą na warzywa i owoce. Na co dzień pełni rolę szuflady do przechowywania wędlin i serów, czyli produktów, które wymagają niższych temperatur w zakresie od zera do czterech stopni Celsjusza. Jak jest ona zbudowana?
Szuflada o pojemności trzydziestu pięciu litrów wykonana jest ze stali nierdzewnej, ze strukturą odbijającą światło, ponieważ na jej dnie znajdują się półokrągłe wypustki. Wewnątrz znajdują się cztery lampy U V typu C, po jednej na bocznych ściankach oraz dwie na suficie. Aby załączyć funkcję dezynfekcji, należy najpierw wyjąć całą dotychczas przechowywaną w tej szufladzie żywność, włożyć do środka dedykowaną siatkę i na niej ułożyć nowe produkty. Produkty należy układać tak, aby nie leżały na sobie, nie stykały się ze sobą, a światło U V mogło swobodnie oświetlać każdą przestrzeń opakowania. Aby uruchomić funkcję dezynfekującą, należy na wyświetlaczu przytrzymać przez trzy sekundy przycisk HygieneShield. Funkcja aktywuje się dopiero po kilku sekundach po zamknięciu drzwi. Program automatycznie trwa czterdzieści minut. Jeśli drzwi lodówki zostaną otwarte podczas trwania programu, lampy U V automatycznie wyłączą się i załączą ponownie po ich zamknięciu. Lodówka została dodatkowo wyposażona w technologię FreshGuard, czyli system, który automatycznie neutralizuje bakterie i grzyby krążące w powietrzu między naszymi produktami żywnościowymi. Jest to filtr fotokatalityczny z powłoką dwutlenku tytanu, który oczyszczany jest światłem U V typu A. Technologia ta jest bardzo bezpieczna dla produktów żywnościowych, sprawiając, że powietrze wewnątrz naszej chłodziarki jest higieniczne i czyste. Chłodziarka z linii HygieneShield to urządzenie, dzięki któremu zaoszczędzisz czas i będziesz się cieszyć swoim jedzeniem bez żadnych obaw.